5 osób w ośrodku teraz jest, gdzie przechodzą korekty. Więc potknięcie, błąd nie jest czymś złym. Jeżeli wyciągasz z tego wnioski, idziesz dalej, wdrażasz zmiany i są jakieś efekty znowu. Więc to jest normalne. Więc proces wyjścia z uzależnienia to taka zabawa, to jest taka gra, to jest taka nauka, tak? Uczenie się siebie, uczenie się życia, funkcjonowania. Więc mamy prawo popełniać błędy. Nie załamuj się, jeżeli coś źle zrobiłeś, tylko wyciągnij wnioski i działaj. 5 osób jest u nas w ośrodku, którzy popełnili błędy. Ufają nas, nie zaczynamy od początku, tylko od momentu, kiedy zaczęli, skończyli, kiedy zrobili jakiś błąd i wtedy ma to sens, bo wiemy, w którym kierunku dalej iść. Ma to sens, prawda? Trzymaj się.